Siema, z tej strony Skośny Murzyn, a dzisiaj zagramy sobie w Respawnbles, który to jest odcinek, nie wiem, sami sobie policzcie albo zobaczcie w tytule, bo mi się nie chce, nie pamiętam. E, Dzisiaj będziemy grać w Mission Impossible. Będziemy cały czas robić, e, cały czas będziemy grać tę misję i będziemy e, zabijać tych dużych, złotych kutafonów. E, I chyba będę pokazywał tylko mecze, w których właśnie zabijam tych kutafonów, w których oni są. Ja sobie zagram teraz jednego mecza, w którym pokażę całość po prostu tej rozgrywki. Dopiero potem yy, wow, wow, zacznę grać, zacznę po prostu yy, nagrywać yy, Boże, w, nie wiem, rundy, w których są ci złoci te, bo, są, bo nie wiem, jak ich nazwać. Możecie nazwać jakoś w, tam w, w komentarzach, ja najfajniejsze nazwę przypnę serduszko i yy, no. No i będę tak nazywał tego dużego złotego czegoś. Dobra, ja sobie porozwijam te beczki, bo wiem, że muszę, bo mam taki... Och, taki, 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 taki... Wow, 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 co się dzieje? Trzęsienie ziemi normalnie. Taką misję. Tylko teraz tam kupiłem sobie takie bombki fajne, bo dlaczego by nie? No już rozwalą, rozwalili mi beczki, no. I teraz też sobie nie zrobimy tego challenge'a. Bum, bum. Yy, kupiłem sobie nowe nogi. W sumie nie wiem, czy nie będę nimi grał teraz, bo one są nawet spoko. Yy, pograłem sobie bardzo dużo. Equip. One były za bodajże czterdzieści golda. Nie wiem, ile one były, chyba za pięćdziesiąt chyba. Yy, pograłem sobie też trochę w hordy, jak możecie zauważyć. Te, o to, co ja mam te bombki, to one są takie O P. Patrzcie, za, za, za bossowi temu yy, na, na pół, pół H P zżerają. Yy, a tak normalnie w ogóle dla wszystkich to od razu biją, zabijają na strzała. Dobra. Ostatnio w ogóle udało mi się zrobić mój rekord osobisty, miałem cztery tysiące tych punktów, nie? Na tym single meczu z botami. Wow. Dobra. W sumie nie wiem, o czym mam mówić. <laughs> Dobra, to sobie zabijemy o nasz ten. Nasz medalik. Dobra, leży. Upsi, upsi. Chyba zginęliśmy. Kurde, ale mi się ślizga palec. Jak mnie to denerwuje. Sorry, że nie mówię o niczym sensownym, no ale chyba nie ma nawet o czym. Wow. Jaki to ma daleki zasięg zabijania.
Dobra. Ta bazuka, ten bazuka to cały czas zabiera mi killa. To zbytnio fajne nie jest. Bum. Wow, widzieliście, jak to zrobiło? No, triple teraz killa chyba. Dzięki temu. Dobra, i ostatni ten bazuka man. trzy tysiące pięćset dziesięć punktów to jest bardzo dobry wynik w sumie. No bo tak, tak, w ogóle na hordzie to w ogóle bardzo mały. Yy, jak można zauważyć, mam bardzo wysoki level, bo grałem cały czas na tej hordzie. Mam dosłownie wszystko odblokowane już, więc no co mam, co mogę robić, no teraz, to teraz co mogę robić, no strać mogę najwyżej. Yy, kupiłem sobie też yy, głowę. Yy, gdzie to głowa? To jest... Yy, yy, kurde, gdzie ona jest? O! Za siedemnaście tysięcy mamy dzięki temu piętnaście yy, defensu. Yy, no i co, no czekamy na tych bossów. Dobra, mecz skończony. Może po każdym skończonym meczu będę po prostu pokazywał, ile zdobyłem punktów. E, teraz zdobyłem trzy tysiące dziewięćset czterdzieści pięć i mam kolejny L V level. E, jest to level e, trzydziesty. Coś tu się pokiepściło. Dobra, nieważne. Przechodzimy do następnego meczu. Słuchajcie, ja dopiero teraz zacząłem grać i zobaczyłem, że jest złoty wreszcie. Yy, tak se, w ogóle patrzę, jakiś Rex jest, nie? Se patrzę, o kurde, złoty. Więc yy, no, on ma naprawdę spoko broń, bo ta broń jego zabija na hita. Chyba. Nie wiem dokładnie ile nie, bo ja mam piętnaście tego. Yy, tych, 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 tego, tego, no. No. No wiecie. Dobra. Gdzie jest ten Rex? Gdzie jest ten Rex? Kurde, ale mnie oni wszyscy biją. Tu jest ten Rex. Dobra, dostał ten. O kurde, no właśnie, muszę uważać, bo on hita. No hita zabija po prostu. Ale to jest bardzo dobre. Mm. To jest nawet zbyt dobre. Dobra, nie. Nie, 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 nie. Elo. Nie, no proszę was, nie zabijajcie mnie. Daj mi pofragować. Tym złotym. Ten złoty się tam wspina, co? O nie gadaj, że... Serio, on sam siebie za... Boże, dobra. I tak już go nie zabijamy, bo za mało czasu mamy. Chociaż?
Dobra, zrobiliśmy co dostaliśmy. Chyba kesza. Boże, po dźwięku. Słabo z tym. Czego kesza dostaję cały czas? Dobra, chyba może jeszcze raz go zabijemy, może. Ale to jakimś fartem, cudem po prostu. Musielibyśmy go zabić. Dobra, nie no. Zbyt mi przeszkadzają. No właśnie. Ten typ jest zbyt mocny. Dla mnie oczywiście. Zbyt mocny. Dla mnie, na mnie. No nie! Widzieliście? On już miał resztkę H P. Dobra, ja nie mogę po prostu. Ile ten Rex miał? O Boże, tysiąc dwieście, dobra. No tyle samo killi. Boże, dobra, nie, nie, nie. Kolejny mecz. No. trzy tysiące dwieście czterdzieści pięć. trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt. No słuchajcie, rekordzik cztery tysiące sto czterdzieści. No słuchajcie, znowu jest złoty i znowu ten sam, Boże. Czego on? Dlaczego nie inny ktoś? Naprawdę. Po co ty tu stoisz? Naprawdę, mógłbyś sobie... No jak on tak zabija? Przecież to jest niemożliwe. Boże święty. Może ja bym sobie faktycznie wziął bazukę. Bo ona tam tak bardziej odleż... Bardziej odległy dystans jest. To, to, to. Czego on jest taki szybki? Boże, dobra. Znowu cash. Boże. Dobra, ale chociaż pięćset. Jest nawet spoko. No nie widzę, co biorę, tylko po prostu słyszę po dźwięku. Boże, już myślałem, że się to nie nagrywa, że dalej jest na cięciu. Bo ja tego nie montuję, że o cięcie, tylko że od naciskam, nie? Z boku. W sumie mogliście zauważyć to na filmach. Dobra, o tam jest trójkącik, my sobie go zbierzemy. W sumie ten nawet prawie nie wiem, co on daje, prawie. No wiem, coś tam można za nie kupić, ale no wiecie. Mało strasznie, za duże sumy strasznie bardzo. Hmm. Sam sam się zabił, sam się zabił, no. Ja po prostu nie mogę. O, jest. Ech. Przepraszam za odgłosy w tle, jeżeli na przykład babcia mi wejdzie do, do, do pokoju, wbije. No ale takie życie. Pyk. Dobra. Co dostaliśmy? Chyba cash boostera. Nie. Oj, oj, oj. Tarczę. No słabo. W sumie jakbym tarczę sobie wziął, to by było tak w sumie fajnie, bo mogę do niego podejść. Bo on duże obrażenia zdaje, a ja a ta tarcza duże obrażenia niweluje.
No, no, no. No dobra, i tak już nie zabijemy go, więc pofragujmy sobie przynajmniej. No dobra, pofragujmy. Boże, znowu teleportacja normalnie ziemi, kurde, na inną stronę. Ach. Trudno, może teraz jakiś inny będzie. Czy jest jakiś inny level? Nie, niestety nie. No ale trudno. No, lecimy do kolejnej rozgryweczki. dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć. dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, coraz słabiej. No nareszcie jakiś lepszy wynik. cztery tysiące dziewięćset. Naprawdę bardzo dużo. I z moich obliczeń wynika, że normalnie teraz będzie boss, więc w sumie nie będę robił cięcia. Um, wchodzimy sobie na Sandtown. Jest to moja ulubiona mapa, bo jest najmniejsza w sumie. A, miałam zmienić yy, super moc tą, znaczy nie super moc, tylko gadżet, nie? Yy, no ale dobra, już jak zostawiłem, to może się boss zmieni albo nie. Albo w ogóle nie będzie. O, Rex jest dalej, no nie! Boże święty, muszę zmienić moc. Dobra, niech mnie zabije. I teraz bierzemy sobie, zobaczcie, normalnie taką super moc, gadżet. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. To bierzemy, to było to czy to? Chyba to. Dobra. <laughs> Podchodzimy do tego z tą włączoną mocą i normalnie jesteśmy tankami, z tego co pamiętam, bo jeszcze jej nie używałem. jedenaście mam do tego, że dostałem z zabicia tego, jeżeli ktoś pamięta. O tak, to jest to, że mało tak dostaje obrażeń. Dobra, co dostaliśmy? O, pięć golda, dobra, nice, nice. No to się w miarę szybko ładuje, tak samo prawie jak... Chyba nawet tak samo jak tamto wcześniejsze gadżet. Dobra, to jest super mocne, że w ogóle e, nawet nie dostajemy obrażeń. E, dobra, idziemy do tamtego typa, jak mamy to. Dobra, jest. Ale to krótki czas strasznie, no ale dobra. Dobra, nie, zabił nas, no nie, najgorzej. Ma mało H P, żeby nam nikt, nikt go nie ubił nam. Dobra, o. Musiałem użyć, bo widziałem, jak celował. No nie, cash. Dobra, dwieście pięćdziesiąt, no najgorzej. To jak on się jeszcze musi zrespić. Już się zrespił. Czekamy sobie, aż nasza supermoc będzie gotowa. O nie! Dobra, idziemy do niego. Chodź tutaj. Dobra. No dawaj. Dawaj. Dobrze. No nie, znowu cash. Serio? Boże święty, pięćset casha. Teraz coś musi być fajnego, bo jak nie, to nie wiem co. To będę smutny. Cześć.
Dobra, no nie! Dlaczego? Boże święty. Dobra, to jest ostatni boss, bo naprawdę już tak mnie denerwuje to, że cały czas casha dostaję. Dobra. No co, no co możemy robić? No idziemy do niego, no znowu. Boże święty, jeszcze ktoś nam ubije go najlepiej. No najlepiej. No i zginął chyba. Nie, nie gin, proszę, nie gin. Zginął? Nie. Zginął. Kurde, no dobra. Trudno. Trzy razy zabiliśmy, dostaliśmy pięć golda i casha nawet sporo. Nie wiem, ile już tam miałem, póki nie spojrzałem nawet. Dobra, mamy, dobra, Boże. Uff. Naprawdę bardzo dużo się ogra, no tych botach, na botach się nie opłaca. Najlepiej jak chcecie wbijać sobie expa i hajsy to na hordzie, bo bardzo szybko się wbija na hordzie expa. A poza tym yy, można dostać, kupić sobie za te zombiaki właśnie te nejdy, więc polecam w to grać, jeżeli w ogóle ktoś gra w tą grę. Yy, no więc ja byłem z skośny murzyn kropka p l, a teraz grałem w Respawnbles. Yy, no, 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 to, to no nara, no co, no, no nara. Trzy bossy, myślę, że to jest nawet sporo. No, dla was ten odcinek był bardzo szybki chyba, dwanaście minut. No w sumie czternaście, jak skończę gadać. Nie, ponieważ, no, robiłem cięcia, to było naprawdę chyba z dwadzieścia meczy zagrałem, to jest co pięć meczy boss chyba. Tak, co pięć, co pięć meczy, więc ja się naprawdę już triggerowałem trochę. A może i co cztery, dobra, nie wiem. Ja byłem skośny murzyn, to było Respawnbles, a ja, to był też odcinek, który jest cringe'owy, więc ja się z wami żegnam, elo. <laughs> Boże.